Wykańczam mieszkanie albo siebie, czyli cotygodniowy update z remontu.
Jak mam być szczera, to ten remont dzieje się tak szybko, że aż mnie to stresuje. Niby dobrze, bo im szybciej skończymy, tym szybciej się wprowadzimy, ale ilość decyzji, które muszę cały czas podejmować w krótkim czasie, jest trochę stresująca. Ale nie ma co narzekać, bo w tym tygodniu wybieram farby, więc kolejne decyzje przede mną. Najlepsze jest to, że odcieni białego jest tak dużo, że to powinno być nielegalne. Najczęściej polecanymi farbami były Becker's Designer, Magnat Ceramic i Dulux Easy Care. Wzięłam po dwie próbki z każdej marki, a z braku czasu pomalowałam kartony. Lepiej byłoby mieć jakieś płótno albo kawałek kartonu gipsu, ale od biedy karton też daje radę. To, co mnie zdziwiło, to że niektóre odcienie bardzo mocno wpadały w niebieski, zielony albo różowy, a w zależności od miejsca wyglądały zupełnie inaczej. Dlatego koniecznie trzeba te próbki sprawdzać w miejscu docelowym. Przeszłam się po całym mieszkaniu i poprzykładałam próbki w różnych miejscach. Ostatecznie padło na Dulux Easy Care w odcieniu biały skandynawski. Przy okazji dzisiaj panowie montowali ogrodzenia w ogródkach, więc w końcu widać, jaki on będzie. Już się nie mogę doczekać, aż będzie można tam zjeść rano śniadanie i wypić kawkę. Łazienki są już prawie gotowe. Na dole w łazience mieliśmy taką wnękę na prysznic, ale była dość mała i trzeba było to zrobić tak, żeby dało się tam wejść mimo toalety. Znalazłam taką kabinę ze składanymi drzwiami, która na szczęście się zmieściła, ale dosłownie na styk. Jej, no i to lustro. Od razu łazienka nabiera kształtu. Zamontowaliśmy już też przewody do klimatyzacji. Trzeba było to zrobić przed malowaniem, żeby zakryć dziury w ścianie. Dzięki temu klima może być na środku pokoju, a nie przy samej ścianie zewnętrznej. W łazience na górze wymyśliłam sobie półeczki na świeczki, więc muszę zobaczyć, co mi się tam zmieści. No i oczywiście trzeba zamówić lustro. Pierwszy raz też testowałam wannę, co prawda na sucho, ale jest super i już się nie mogę doczekać kąpieli w niej.